Dzień dobry, dzień dobry. Wybierz kartę. Czy on, ona jest mną poważnie zainteresowany? Są trzy talie z kwiatem, taka wielokolorowa, z pięknym wężem w środku, w samym centrum karty. I ta piękna, taka nudziakowa, beżowa, kompletnie nie rzucająca się w oczy, ale te kwiaty jednak są bardzo interesujące. I zaczynamy. Czy on, ona jest mną poważnie zainteresowany? Dobra. Natomiast zanim cokolwiek, flirt możesz bezpiecznie kochać. Flirt, flirt. Myślę, myślę. Wiecie co, wydaje mi się, że otwierałabym się pomału na tą osobę. Zobaczymy teraz, co tarot powie. Może to jest ktoś, dzięki komu chce ci się flirtować. Znowu czujesz tą wyższą energię, taką powiedzmy sobie zabawową, tak to nazwijmy. Ale z jakiegoś powodu to bezpiecznie kochać, to wiecie, to w momencie, kiedy my czujemy, że wszystko jest, jakby to powiedzieć, że wszystko płynie w taki sposób jednostajny, tak? Wyczujcie sobie sytuację, zanim się otworzycie. Tak bym to określiła. Dobra, sprawdzamy tarotowo. No, zachowajcie cierpliwość, macie moc, żeby, bo tu jesteście wy, macie moc, żeby sobie wybadać tą sprawę. Okay? Wam się nie będzie spieszyć moim zdaniem. 8 buław, a ta osoba będzie naciskać. Tu jest dużo komunikacji, dużo pasji, dużo chemii, powiedziałabym. Rydwan, ruch spraw do przodu. No słuchajcie, ktokolwiek wybrał tą talię, to powiedziałabym, że tutaj sprawy mogą dziać się szybko, na tyle szybko, że może Was to zaskoczyć z jakiegoś powodu. Uważam, że ta osoba na pewno jest mocno flirtująca i chce nawiązać z Wami jakiś flirt i dobrze jej się z Wami flirtuje i zaczepia i wiecie, to wszystko, co jest z flirtem związane.
Okej. Ale wy chyba chcecie otwierać serce powoli, czyli raczej bardziej chcecie kochać niż po prostu flirtować, wydaje mi się. Tu jest możliwy ruch spraw do przodu i sukces i jakaś taka, powiedzmy sobie, może jakiś wyjazd pomoże wam, wspólna wycieczka, się przekonać, czy ta osoba jest warta tego, żebym po prostu inwestowała w nią swój czas. Ciężko mi jednoznacznie określić, czy ta osoba myśli o Was poważnie. Na pewno jest tutaj dużo, dużo, dużo dobrej woli i takiej dobrej, fajnej energii. Flirt, wiecie, sam flirt w sobie, on nie musi być. Może, ale nie musi. Może z niego coś dalej się urodzić, prawda? I dlatego moim zdaniem pokazała się karta moc po Waszej stronie. Żeby sobie sprawę wyczuć, żeby dać temu czas, żeby zachować cierpliwość, żeby być pewną tego, prawda? Tak jak mówię, może gdzieś na jakimś neutralnym gruncie coś się okaże. Może warto gdzieś pomyśleć o jakiejś wycieczce, jakimś wyjeździe wspólnym. Okay? Natomiast sprawy ruszą do przodu. Nie angażowałabym się tak bardzo szybko, jeśli chodzi o Was, moi mili, bo Wasza strona bardziej chce flirtować moim zdaniem i to będzie komunikować. Wydaje mi się, że po prostu bym się powoli otwierała. Nie określałabym, że ktoś chce mi zrobić krzywdę, że tam jest jakieś drugie dno i tak dalej. Takie karty się tu nie pokazały, ale zachowywałabym jakąś cierpliwość i wstrzemięźliwość. I też jakby kiedy przekroczone zostaną jakieś granice waszej strefy komfortu, to co wam się nie podoba, jakieś granice dobrego smaku, nazwijmy to, to też bym o tym informowała, bo taka jest siła też. Siła to jest ta karta, w której my pokazujemy koci pazur, kiedy trzeba i lwi pazur, kiedy trzeba. Okay? Super, to są dobre wiadomości tutaj, kochani. Także ja myślę, że to jest flirt, przepraszam, z którego może się coś fajnego urodzić i naprawdę uważam, że tej osobie zależy na tym, żeby utrzymać z wami relację. No dobra. Talia numer 2. Już wkrótce zdecyduj, czego dokładnie pragniesz, ponieważ to do Ciebie właśnie zmierza bratnia dusza. Wasza osoba czuje, że jesteście dla siebie stworzeni, że jesteście po prostu tak, jakbyście się znali od zawsze. Może znacie się od zawsze, nie wiem, ale to jest osoba, która czuje, że jesteście po prostu dla siebie, że jesteście jej bratnią duszą, że jesteście drugą połową, jak to się mawia. Tak? Ona to wie i ona to czuje.
Więc to jest bardzo, myślę sobie, serio. To znaczy, to jest też tak, że czasami poznajemy wiele bratnich dusz w naszym życiu, ale nie musimy ze sobą żyć z różnych powodów, niestety. No i teraz zobaczymy, co nam karta jeszcze podpowiedzą, ale karta, jakby te przesłania anielskie mówią jednoznacznie, żebyś ty, mój drogi słuchaczu mój, zdecydował, czego de facto pragniesz. Był konkretny. Gwiazda. Królowa Buław. No więc obie strony są mocno zainspirowane tą relacją. Król Buław, tak, ktoś weźmie sprawę w swoje ręce i po prostu zacznie działać. Wydaje mi się, że ta osoba nie żartuje sobie z was, ona czuje. Po przemyśleniu może jakimś, po odłączeniu się na chwilę od was, zacznie działać. Po prostu. Tutaj ta królowa buław to jest ktoś, kto czuje niezwykłą siłę dzięki waszej osobie. To znaczy wy w ten sposób wpływacie na nią, uzdrawiająco, pobudzająco wręcz powiedziałabym, elektryzująco. No i tutaj ten król buław bierze sprawy w swoje ręce i rusza. Rusza po to, czego chce, bo wie, że ta gwiazda da mu szczęście. Także wydaje mi się już wkrótce, także wydaje mi się, słuchajcie, że czas pomyśleć na serio, czego chcecie. Dlatego, że w momencie, kiedy ta osoba się zjawi w waszym życiu, na waszym progu, nie wiem, jak to jeszcze nazwać, da o sobie znać, czy jakby coś zakomunikuje, to będzie oczekiwała konkretu, konkretnej odpowiedzi. Ona ma sprawy przemyślane. Ona będzie pokonywać trudności. Tak? Także ja myślę, że to jest na serio. Na pewno romans i to taki, powiedziałabym, wiecie, długoterminowy, tak bym to określiła, tak? Na którym być może można dalej coś tworzyć i budować. Dla Was to jest niezwykle odżywcze, moi drodzy. To też weźcie to pod uwagę, proszę. No dobra, i mamy talię numer 3. Przetasuję tylko karty anielskie.
Muszę sprawdzić, wiecie, tarotem, bo wy możecie czuć, że to jest ten jedyny i wy chcecie serio sprawę traktować, ale wasza osoba się trochę uchyla, wycofuje, odłącza, nie jest pewna siebie, nie jest pewna tego, co czuje. No, separuje się z jakiegoś powodu. W pozytywnym scenariuszu to jest tak, że ona może wam coś zaoferować, żebyście razem się gdzieś odłączyli, bo tutaj ta para odłącza się wspólnie. Ale jakoś tak w pierwszej chwili poczułam, że wy jesteście pewni, a ta druga strona nie do końca. Nie do końca. Jakoś tak nie chce odpowiedzieć wprost, albo przed wami trochę się kryje, ucieka. No coś tutaj jakby mnie zaniepokoiło, powiem wam zupełnie szczerze. I dlatego właśnie zaraz sprawdzimy wszystko tarotem. 5 mieczy, a może to wy? 8 buław. Wynik 7 mieczy, widzicie? Ja tak czuję. No kochane moje, kochani moi, wy mogłyście poczuć, że to jest ten jedyny. Natomiast ta osoba z jakiegoś powodu nie działała jednoznacznie, nie działała uczciwie, komunikowała się w sposób niejednoznaczny albo zakomunikowała wam właśnie w sposób bardzo niejednoznaczny, że musi odsunąć się na chwilę, nabrać dystansu, odnaleźć siebie, inne bzdury, jakkolwiek by to nie nazwało, nie zostało, po prostu kombinuje coś. Siódemka mieczy się pokazuje. Siódemka mieczy się pokazuje i powiem wam tak, może nie być wam łatwo, możecie czuć się wystawieni, po prostu, mówmy wprost, jak dorośli, prawda? Natomiast to pięć mieczy tutaj, ono mówi, żeby to po prostu zakończyć. W tym znaczeniu, żeby odciąć tą energię od siebie. Odciąć. Odciąć. Przyjdzie as kielichów w odpowiednim momencie. Może być też tak, że to jest osoba, która do was wraca, kochani. To jest jeszcze inna historia, że to jest osoba, która do was wraca, ponieważ wy ją odcięłyście od siebie z powodu niejednoznaczności w komunikacji, jakiejś zawiłości, jakiegoś matactwa i po prostu powiedziałyście dosyć. I ta osoba się wycofała, przemyślała, no ale teraz wraca z komunikacją, ale robi to nadal w sposób niejednoznaczny.
Nie wiadomo o co mu de facto chodzi. Nie mówi wprost, tak jakby się wstydził swoich uczuć lub miał jeszcze jakieś nie do końca czyste intencje. No siedem mieczy nie jest dobrą kartą. Tak? Osoba czuje, ale wstydzi się miłości, jest bardzo niedojrzała, to też jeszcze może być w karcie głupca, albo to się tutaj pokazało, albo myśli w jakiejś takiej, powiedzmy sobie, swojej naiwności, że niezależnie od tego, co zrobi, kiedy zrobi, jak wobec was się zachowa, wy zawsze będziecie czekać z otwartymi ramionami. Nie sądzę. Okej? Więc siedem mieczy to nie jest nic na poważnie. Ja bym była ostrożna. Znaczy, pamiętajcie, że macie wolną wolę do tego, żeby brać sprawy w swoje ręce. Karty pokazują jedynie pewnego rodzaju scenariusz. Ale jak widzę siedem mieczy i mam odpowiedzieć na pytanie, czy to jest osoba, która na serio podchodzi do spraw z szacunkiem, z należytą powagą, to powiem nie. I koniec. Bardzo Wam dziękuję, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.